Mona Lisa, według miejskiej legendy skradziona, skopiowana i nigdy nie odnaleziona. Przez najbliższy miesiąc w Narodowej Galerii Sztuki możecie podziwiać, no właśnie co, kopię czy oryginał obrazu? Oceńcie to sami, wystawa Skarby Luwru otwiera się dzisiaj.
Ona cudo, tak jak Mona Lisa, ej. I za długo czekam, by powiedzieć jej. Może zostań jeden dzień, może zakochałem się. Jeśli jesteś dziełem sztuki. Ona cudo, tak jak Mona Lisa, ej. I za długo czekam, by powiedzieć jej. Może zostań jeden dzień, może zakochałem się. Jeśli jesteś dziełem sztuki, to ja jestem malarzem. Ona cudo, tak jak Mona Lisa, ej. I za długo czekam, by powiedzieć jej. Może zostań jeden dzień, może zakochałem się. Jeśli jesteś dziełem sztuki, to ja jestem malarzem. Musiałem o ciebie walczyć, byłaś na wystawie. Każdy się zachwycał tobą, tylko ja wiedziałem, że ty nie lubisz muzeum i nie lubisz tamtych ludzi. Chciałem ciebie uratować, wiedziałem, że ciebie nudzi takie życie. Bez ciebie jest szaro, ale z tobą znakomicie. Kiedy jesteś ze mną, to godzin mała nie liczę. Łapię każdą chwilę, jakbym zachowywał klisze. Kiedyś je pokażę naszym dzieciom i wszystko opiszę. Nienawidzę, kiedy się na mnie złościsz, ale nie mam ciebie dość. Ona cudo, tak jak Mona Lisa, ej. I za długo czekam, by powiedzieć jej. Może zostań jeden dzień, może zakochałem się. Jeśli jesteś dziełem sztuki, to ja jestem malarzem. Ona cudo, tak jak Mona Lisa, ej. I za długo czekam, by powiedzieć jej. Może zostań jeden dzień, może zakochałem się. Jeśli jesteś dziełem sztuki, to ja jestem malarzem.
Może zakochałem się, a może cię nienawidzę. Może zabierasz mi tlen, ale bez ciebie nie żyję. Choć daję całego siebie, to jej dalej nie wystarczy. Cokolwiek nie powiem, to bierze wszystko na żarty. Jesteś jak zastrzyk adrenaliny, robisz mi spiny, nie mam na to siły. Ale to kocham, kiedy znów robisz miny. Na mnie codziennie masz urodziny. Nienawidzę, kiedy się na mnie złościsz, ale nie mam ciebie dość.
Ona cudo, tak jak Mona Lisa, ej. I za długo czekam, by powiedzieć jej. Może zostań jeden dzień, może zakochałem się. Jeśli jesteś dziełem sztuki, to ja jestem malarzem. Ona cudo, tak jak Mona Lisa, ej. I za długo czekam, by powiedzieć jej. Może zostań jeden dzień, może zakochałem się. Jeśli jesteś dziełem sztuki, to ja jestem malarzem.